No witam serdecznie. I właśnie ściągnęliśmy z niego zawieszenie. Stoi w częściach już. Wahacze, teleskopy, belka, podpornik, płaskownik, zaczep sprężyny, teleskop, hak. No i teraz mamy to wszystko na wierzchu mniej więcej. I tak, tu układu kierowniczego wygląda dosyć ładnie. Nic nie brakuje. Tu nie mogliśmy tej jednej śruby odkręcić, ale otworzyłem to podłużnicę, pospawałem. Tu to wiadomo, to było pod tym łącznikiem stabilizatora. To zrobiłem. Nie wiem, czy to łatwiej czasami nie ściągnąć, żeby sprawdzić, jak to wygląda do końca dalej. Druga strona już wygląda trochę mniej atrakcyjnie. Tu musieliśmy dziurę zrobić, tą śrubę tam pospawać, bo ona się obkręcała od tej belki. Chociaż to nie wygląda aż tak tragicznie. Tu jest po przeróbce już jakiejś. Będę się na pewno to przejrzeć. Tu mamy no tą belki, to my i tak będziemy zmieniali, to bo mamy to nowe, także to sobie ściągniemy. Przy okazji sprawdzimy całość, jak to wygląda reszta. Tu już widać było pęknięcie na podłużnicy i dziura. Jak było zawieszenie, tego nie było widać specjalnie, także na pewno to trzeba poprawić. Także nałożono zawieszenie, bo to nie było widać. To wygląda ładnie poza tym. Nie ma jakichś takich większych przeciwwskazań. Tu widać też jakaś rdza, tylko pomalowane podkładem na rdzę oczywiście. Trzeba to ściągnąć, sprawdzić. Ten układ kierowniczy będzie trzeba najwyżej ściągnąć na razie, żeby go też tutaj przejrzeć wszystko. Ogólnie nie ma tragedii. Roboty jest dużo, ale tragedii nie ma. Zostały jeszcze nam te dwie te w podłodze, te dwie dziury z przodu i reszta jest ogarnięta, także <clears throat> teraz się trzeba skupić szybko na tym przodzie. Tak raz, dwa, trzy, bo tu troszeczkę nie ukrywam, że on mi teraz miejsce zajmuje i nie mogę pracować tak naprawdę. A niestety pracować trzeba, zarobić pieniążki na to, na te zabawy, że tak powiem.
I tak by to wyglądało, że tak powiem, na dzisiaj. To przynajmniej wszystko od razu do piaskowania, te zawieszenia, te tarczówki, całe piasty, wszystko sprawdzić. No jedno co jest słabe, żeby teraz jak się to wszystko porobi, to będzie się układać już od początku, wszystko sprawdzone, tam końcówki na tym, na wahaczach. Jakiś tam był luźny, jakiś układ kierowniczy, jakiś tam lekki luz był. Od razu to wszystko się przejrzy, powymienia, że tak powiem, odpowietrzy. A tu jeszcze jedna dziura. Też był tylko zamalowany, to trzeba to rozdłubać. To zgnite wyciąć i wstawić ładną blaszkę. Okej, no już teraz stoi całkowicie bez zawieszenia. Praktycznie został kawałek instalacji pod deskę rozdzielczą i to praktycznie całe jest wszystko, co on w ogóle ma tym Polonez, tak jest całkowicie już rozebrany już. Okej, kończymy na dzisiaj na razie, że tak powiem. Za chwilę będziemy to wszystko rozkubać, tą przednią belkę rozbierać, podłużnicę otworzyć wszystko i już później na bieżąco. Ok, to na razie działamy dalej. Ok, dobrze. Teraz tak, bierzemy się za wycinanie. To troszeczkę odkryłem, układ kierowniczy jednak musiałem wyrzucić, żeby było lepiej widać. I mimo, że tu jest wyspawane to jakoś, myślę, że to trzeba po prostu zrobić troszeczkę, poprawić to, żeby to jakoś wyglądało inaczej. Nie zależy mi na to, żeby były te dziury, to powinny być oryginalnie, ale wydaje mi się, żeby to jakoś wyglądało ładnie i składnie. <clears throat> Tu tą blachę zaraz też wytniemy. To jest druga strona, teraz widać, jak to wygląda. Tu trzeba te tu obspawać ładnie, tutaj powycinać, tu widać podłużnica też pęknięta jest. Tu jest też widać dziurka. Tak, żeby trzeba tą podłużnicę też coś z tym zrobić.
Tu wygląda ładnie na szczęście, bo też lubię tutaj na tych podłużnicach pękać, także tu nic nie ma naklatrane. Tu jest też ładnie. No ta strona wygląda dobrze, oprócz tej małej rdzy wygląda dosyć, dosyć przyzwoicie. To będzie trzeba zobaczyć, jak się otworzy tą belkę. Aha, tu jest takie na wkręt, aha, to jest blaszka. Czy było przykręcono ewentualnie. Ok, to działam dalej. No dobrze, już zdjęliśmy te blachy, belki i jednak nie jest tak wesoło, jak sobie myślałem. Trzeba to wszystko odbudować jednak. Tą przednia belka, ta blacha jest też jednak zeżarta. A wyglądało całkiem, całkiem przyzwoicie. Chociaż tutaj wyglądało tylko, że tutaj coś się dzieje. Zdjąłem te gumy już. No to jeszcze wszystko odbudować, tak. Tą łatkę jednak będziemy musieli chyba też ściągnąć jeszcze. W ogóle się zastanawiam, czy tą podłużnicę nie wymienić. Tam już coś znalazłem chyba. Bo widzę, że tu też jest rdza. Także to chyba jednak wyglądało to bardziej optymistycznie. Tutaj nie ma tragedii z tej strony akurat. Ale też nie wiem, jak to tam dalej puściłem, bo to jednak jest troszeczkę bardziej. Teraz tak, tutaj też zdjęliśmy już tą łatkę, co taka była piękna. No i raczej się zastanawiam nad wymianą, coś co zrobić z tą podłużnicą, bo że tutaj na dole była taka już dziura, to znaczy, że już przegnite jest tutaj taki spaw, ulew, no to tak troszeczkę słabo wygląda, nie podoba mi się. Tu wyczyściliśmy, trzeba też, nie wiem, czy trochę podspawać, czy co, trzeba zobaczyć, co tam jest, bo też to nie wygląda za wesoło. Też do obczyszczenia. No i drugą stronę już też zdjęliśmy. Wycięliśmy ten i też widzę, że w środku jest rdza, także dzisiaj będę zastanawiał się, czy po prostu nie wymienić też podłużnicy, też te kawałki. Muszę zobaczyć, co ja tam mam, żeby to jakoś to wyglądało sensownie, żeby to było, żeby to trzymało, tak powiedzmy. Mamy tutaj praktycznie prawie wszystko resztę ogarnięte. Został nam przód. No i w tej podłodze jeszcze tam te dwa przodki tam. No to za chwilę będzie tam się nad tym. Na razie też taki ten przód taki ważniejszy, który tu jest.
Okej, tyle na razie. Myślę, że teraz już chyba jeszcze jeden taki filmik z telefonu nakręcimy, jak będziemy już to odbudowywać wszystko może. A potem już chyba jak będzie ogarnięte, wyspawana przynajmniej ta blacha. No okej. Tyle na razie z naszego pięknego Poloneza, który oczywiście jest robiony na sprzedaż, no ale no musi to też jakoś wyglądać, nie? Musi być takie, że ktoś położy jakieś pieniądze za Poloneza i chciałbym, żeby ktoś, kto by tego Poloneza miał, żeby sobie się cieszył, a nie żeby tylko myślał, co za chwilę tam wejdzie, czy na przykład pojedzie, to by musiał później się słuchać, że tam nie wiadomo, co tam jest. Myślę, że będzie dobrze. Może nie będzie to ideał, totalny ideał, ale będzie dobrze, mi się wydaje. Okej. Tyle na razie, to trzymajcie się, hej.